Witajcie w kolejnym podcaście Psychologii Sukcesu. Czy zdarzyło ci się kiedyś obudzić rano, spojrzeć w sufit i pomyśleć, w sumie, po co ja to wszystko robię? Kawa smakuje tak samo, droga do pracy zlewa się w jedną, rozmytą plamę, a wieczorem blask ekranu zastępuje blask w naszych oczach. Pracujemy, załatwiamy sprawy. Odhaczamy kolejne dni w kalendarzu, jakby były listą zakupów. A mimo to, gdzieś pod spodem, w ciszy między jednym zadaniem a drugim pojawia się ciche uczucie pustki. To nie jest głośny alarm. To bardziej subtelny szum w tle. Uczucie bycia widzem we własnym życiu. To nie smutek, nie depresja, tylko pytania bez odpowiedzi, które unoszą się w powietrzu. Czy to wszystko? Czy tak ma wyglądać reszta? Jeśli to znasz, ten odcinek jest dla ciebie. Dziś porozmawiamy o tym, skąd bierze się poczucie braku sensu, dlaczego to wcale nie oznacza, że coś z tobą nie tak. I jak krok po kroku delikatnie odnaleźć sens w codziennym życiu. Bez wielkich haseł i bez presji. Za to z bardzo konkretnymi narzędziami, które możesz zabrać ze sobą. Żyjemy w świecie, który ciągle pyta, co jeszcze możesz osiągnąć, jaki jest następny cel, jak możesz być bardziej produktywny. Kultura o więcej i szybciej jest wszędzie. Mierzymy swoje życie zewnętrzną miarą, awansami, zarobkami, liczbą polubień. Rzadko kto zatrzymuje nas i pyta, a dlaczego w ogóle to robisz? Czy to jest naprawdę twoje? Wpadamy w pułapkę tak zwanego hedonistycznego kieratu. To psychologiczny mechanizm, który sprawia, że szybko przyzwyczajamy się do pozytywnych zmian. Nowy samochód cieszy przez miesiąc, awans daje satysfakcję przez kwartał. Potem wszystko wraca do normy, a my potrzebujemy nowego bodźca, by znowu poczuć ekscytację. Ta niekończąca się pogoń za kolejnym celem jest jak bieg na bieżni. Męczy, ale nie prowadzi do żadnego nowego miejsca. Poczucie pustki, ta egzystencjalna próżnia, często pojawia się właśnie w tym pęknięciu. Kiedy spełniamy cudze oczekiwania, żyjemy według niewidzialnego scenariusza napisanego przez rodziców, społeczeństwo, media. To jak noszenie ubrania w nie swoim rozmiarze. Może i wygląda poprawnie, ale uwiera przy każdym ruchu. Pojawia się też, gdy gonimy za celami, które kiedyś miały sens, ale już go straciły. Może marzyłeś o konkretnym stanowisku, zdobyłeś je i nic, pustka. Okazuje się, że pogoń była bardziej ekscytująca niż samo dotarcie do celu, który w międzyczasie przestał być twój. I wreszcie, kiedy żyjemy poprawnie, ale nie autentycznie, odhaczamy wszystkie punkty na liście: praca, dom, związek, ale pod spodem czujemy, że prawdziwe ja jest gdzieś głęboko schowane. I uwaga, to kluczowe, ten brak sensu nie jest porażką. To nie jest dowód, że coś z tobą nie tak. To sygnał, jak kontrolka w samochodzie. Twoja dusza, twoja intuicja, cokolwiek to dla ciebie jest, delikatnie puka i mówi: hej, spójrz tutaj, coś ważnego domaga się uwagi.
W tym momencie warto poznać kogoś wyjątkowego. Poznajmy na chwilę Wiktora Frankla, austriacki psychiatra i neurolog. Więzień obozów koncentracyjnych, w tym Auschwitz. Człowiek, który stracił niemal wszystko: rodzinę, dom, dorobek naukowy. W miejscu niewyobrażalnego cierpienia zadał sobie fundamentalne pytanie. Co sprawia, że mimo wszystko warto żyć? Jego odpowiedź zrewolucjonizowała psychologię. Frankl doszedł do wniosku, że podstawową siłą napędową człowieka nie jest dążenie do przyjemności, jak twierdził Freud, ani dążenie do władzy, jak mówił Adler, ale dążenie do sensu. I co najważniejsze, sensu nie trzeba wymyślać. Nie musimy go kreować z niczego. Sens się odkrywa. On już jest, wpleciony w tkankę naszego życia. Frankl wskazał trzy główne ścieżki do jego odnalezienia. Po pierwsze, poprzez tworzenie, czyli to, co aktywnie dajemy światu. Frankl nazywał to wartościami twórczymi. To nasza praca, nasze pasje, nasze dzieła. Ale uwaga, nie chodzi tylko o bycie artystą czy wynalazcą. Sens w tworzeniu odnajduje programista, który pisze czysty, elegancki kod. Nauczyciel, który z pasją przygotowuje lekcje. Rodzic, który buduje z dzieckiem zamek z klocków. Rzemieślnik, który wkłada serce w swój produkt. To może być posiłek ugotowany z miłością, uporządkowany arkusz kalkulacyjny, który komuś ułatwi pracę, ogródek, o który dbasz, a nawet e-mail napisany z życzliwością i klarownością. To każdy akt, w którym nasza energia przekształca się w coś wartościowego dla innych i zostawia świat choć odrobinę lepszym, niż go zastaliśmy. Po drugie, poprzez doświadczanie, czyli to, co bierzemy ze świata. Nie wszystko w życiu musi być zadaniem do wykonania i nie wszystko musi prowadzić do efektu, celu czy wyniku. Czasem sens rodzi się wtedy, gdy po prostu jesteśmy obecni, gdy pozwalamy sobie zatrzymać się, spojrzeć i poczuć. Doświadczanie piękna zachodu słońca nie po to, by zrobić zdjęcie, ale by naprawdę zobaczyć kolory nieba. Głęboka rozmowa z przyjacielem, w której nie trzeba niczego naprawiać ani udowadniać, wystarczy być wysłuchanym, wzruszenie muzyką, która nagle trafia dokładnie w to miejsce w nas, o którego istnieniu prawie zapomnieliśmy. Miłość, bliskość, dotyk, śmiech, cisza dzielona z kimś, przy kim nie trzeba nic mówić. Viktor Frankl podkreślał, że sens nie zawsze polega na działaniu. Czasem polega na otwartości, na zgodzie, by świat nas poruszał, by coś nas zachwyciło, zabolało lub wzruszyło. W świecie, który uczy nas kontroli i produktywności, doświadczanie bywa aktem odwagi, bo wymaga rezygnacji z pancerza, z pośpiechu i z bycia ciągle w trybie zadaniowym. A może właśnie w tych chwilach, gdy słuchasz muzyki bez multitaskingu, gdy patrzysz komuś w oczy bez zerkania na telefon, gdy pozwalasz sobie poczuć wdzięczność, smutek albo radość, życie cicho mówi do ciebie: jestem i mam znaczenie.
I po trzecie, być może najważniejsze, poprzez postawę, jaką przyjmujemy wobec cierpienia, którego nie możemy zmienić. Są w życiu sytuacje graniczne, w których tracimy kontrolę, odpowiedzi przestają działać, a świat nie pyta nas o zgodę. Choroba, strata, rozstanie, samotność, doświadczenia, których nie da się naprawić ani szybko zamknąć. I właśnie wtedy, jak pisał Viktor Frankl, pozostaje nam jedna wolność, której nikt nie jest w stanie odebrać. Wolność wyboru naszej postawy. Nie chodzi o udawanie, że nie boli, ani o narzucanie sobie pozytywnego myślenia. Chodzi o decyzję, kim chcemy być wobec tego, co nas spotyka. Czy pozwolimy, by cierpienie odebrało nam człowieczeństwo, czy przeciwnie, stanie się przestrzenią, w której odkryjemy godność, odwagę i współczucie, zarówno wobec siebie, jak i innych. Czasem sens rodzi się właśnie tam, gdzie nic innego już nie działa, w sposobie, w jaki niesiemy swój ciężar, w łagodności, z jaką traktujemy siebie w trudnym czasie i w cichym tak dla życia, nawet wtedy, gdy jest ono bolesne. Warto tu podkreślić fundamentalną różnicę między szczęściem a sensem. Szczęście jest często ulotne, związane z chwilową przyjemnością i braniem. Sens jest czymś głębszym, trwalszym, często związanym z dawaniem i pokonywaniem trudności. Możemy czuć się szczęśliwi, jedząc ulubione lody, ale to wychowywanie dziecka, praca nad trudnym projektem czy wspieranie przyjaciela w kryzysie nadaje życiu sens, nawet jeśli te doświadczenia bywają trudne i dalekie od beztroskiego szczęścia. To pokazuje, że sens nie musi być wielką kosmiczną misją. Czasem sens to po prostu sposób, w jaki przeżywasz trudny dzień. Czasem dzisiejszy sens wystarczy. Jeśli czujesz chaos i zagubienie, być może nie potrzebujesz nowej listy celów do osiągnięcia. Może potrzebujesz wewnętrznego kompasu. Mapa celów mówi ci, dokąd iść. Kompas wartości mówi ci, jak podróżować. Działa w każdym terenie, nawet gdy zgubisz szlak. Tu właśnie wchodzi mapa wartości. Zapraszam cię do małej refleksji. Możesz zatrzymać podcast i zapisać swoje myśli. Zadaj sobie 3 pytania. Pytanie pierwsze. Co w moim życiu daje mi poczucie, że jestem naprawdę sobą? Pomyśl o konkretnym momencie. Może to było podczas wędrówki po górach, pisania, głębokiej rozmowy, a może zabawy z dzieckiem. Co wtedy czułeś? To uczucie wskazuje na wartość. Pytanie drugie. Jakie momenty sprawiają, że czuję spokój lub sens, nawet jeśli są trudne? Czasem to moment, gdy komuś pomagasz, rozwiązujesz skomplikowany problem albo po prostu jesteś obecny dla kogoś w potrzebie. I pytanie trzecie. Jakie cechy najbardziej podziwiam w innych ludziach? Szczerość, odwagę, życzliwość, kreatywność? To, co podziwiamy w innych, często jest odbiciem wartości, które nosimy w sobie.
Ważne jest, aby odróżnić wartości od celów. Cel to coś, co można osiągnąć i odhaczyć, jak zdobycie dyplomu czy kupno mieszkania. Wartość to kierunek, kompas. Nie da się jej odhaczyć. Jeśli twoją wartością jest nauka, nigdy nie powiesz: okej, nauczyłem się wszystkiego, koniec. To ciągła podróż. Dlatego życie w zgodzie z wartościami daje poczucie spójności, nawet jeśli cele się zmieniają. Twoje wartości mogą brzmieć jak autentyczność, wolność, bliskie relacje, rozwój, pomaganie innym, spokój, przygoda, sprawiedliwość. I teraz najważniejsze. Rozejrzyj się po swojej codzienności. Czy jest z nimi choć trochę spójna? Nie idealnie, tylko trochę. Jeśli cenisz spokój, czy masz w ciągu dnia choć 5 minut ciszy dla siebie? Jeśli cenisz rozwój, czy uczysz się czegoś nowego? Chodzi o małe kroki w kierunku, który wyznacza twój wewnętrzny kompas. A teraz zróbmy mały eksperyment. Wyobraź sobie siebie za wiele lat. Masz 90 lat, siedzisz w wygodnym fotelu, wspominając swoje życie. Jakie historie chcesz opowiadać? Co chcesz, żeby było w nich najważniejsze? Nie chodzi o listę sukcesów, ale o esencję. Chcesz wspominać życie pełne przygód? Bliskich relacji? Spokoju? Twórczości? Odpowiedź na to pytanie jest echem twoich najgłębszych wartości. W poszukiwaniu sensu łatwo jest patrzeć w przyszłość na wielkie cele. A co jeśli sens jest już tutaj, tylko zagłuszony przez hałas codzienności? Wielu ludzi myśli, że wdzięczność to zmuszanie się do pozytywności. Mówienie sobie: ciesz się, bo inni mają gorzej. To nie to. Prawdziwa wdzięczność nie jest zaprzeczaniem trudnościom. Jest ćwiczeniem uważności na to, co jest dobre, obok tego, co jest trudne. To trening dla mózgu, by szukał nie tylko problemów do rozwiązania, ale też małych momentów znaczenia. Proponuję Ci prostą praktykę, takie mentalne poszukiwanie skarbów. Codziennie wieczorem odpowiedz sobie na jedno pytanie. Co dziś, choć przez chwilę, miało znaczenie? To może być ciepło słońca na twarzy podczas spaceru, smak porannej kawy, życzliwy uśmiech od obcej osoby, satysfakcja po wykonaniu trudnego zadania, piosenka w radiu, która przywołała miłe wspomnienie, czyjaś cicha obecność obok. Wdzięczność nie usuwa problemów, ale pomaga zobaczyć, że życie nie jest puste. Jest pełne małych sensów, które często po prostu przegapiamy. Jest jeszcze jedno, potężne źródło sensu, o którym musimy porozmawiać. To relacje. Jesteśmy istotami społecznymi. Neurobiologicznie jesteśmy zaprogramowani na więź. Poczucie przynależności, bycia widzianym, słyszanym i akceptowanym jest jednym z najgłębszych fundamentów sensownego życia.
W dzisiejszym świecie łatwo pomylić połączenia z prawdziwą więzią. Mamy setki znajomych w mediach społecznościowych, ale czasem brakuje nam jednej osoby, do której możemy zadzwonić w środku nocy. Prawdziwa więź wymaga wrażliwości, czasu i obecności. To dzielenie się nie tylko sukcesami, ale i porażkami. To bycie obok, gdy jest trudno, bez prób naprawiania, a jedynie z cichą akceptacją. Zastanów się przez chwilę nad swoimi relacjami. Kto sprawia, że czujesz się w pełni sobą? Przy kim możesz zdjąć wszystkie maski? Pielęgnowanie tych relacji to jedna z najlepszych inwestycji w poczucie sensu. To może być jeden telefon więcej w tygodniu, jedna rozmowa, podczas której naprawdę słuchasz, zamiast czekać na swoją kolej, by mówić. Jeden mały gest, który mówi: jesteś dla mnie ważny. Ostatnim elementem naszej mapy sensu jest potrzeba wkładu, bycia częścią czegoś większego niż my sami. To pragnienie, by nasze życie miało pozytywny wpływ na innych, na społeczność, na świat. To zostawienie po sobie czegoś dobrego, nawet w mikroskali. Nie musisz zakładać fundacji ani ratować świata. Wkład może przybierać tysiące form. Może to być bycie dobrym sąsiadem, który pomaga starszej osobie z zakupami. Może to być dzielenie się swoją wiedzą i pasją z innymi. Może to być wolontariat, wspieranie lokalnej społeczności albo po prostu wykonywanie swojej pracy z poczuciem, że służy ona czemuś dobremu. Pytanie, które warto sobie zadać, brzmi: jak mogę wykorzystać swoje unikalne talenty i zasoby, aby komuś lub czemuś służyć? Odpowiedź nie musi być spektakularna. Sens często kryje się w serii małych, życzliwych aktów, które z czasem budują poczucie, że nasze istnienie ma znaczenie i jest potrzebne. Jeśli dziś czujesz brak sensu, proszę, zapamiętaj jedno. Sens nie zawsze czeka gdzieś daleko w przyszłości, za kolejnym osiągnięciem. Bardzo często jest już obok, w prostych rzeczach, tylko wymaga naszej uwagi. Nie musisz znać odpowiedzi na pytanie, jaki jest ostateczny cel mojego życia. To pytanie bywa paraliżujące. Spróbuj zamienić je na inne, mniejsze, bardziej łagodne. Jaki sens mogę nadać temu dniu? Jaki sens mogę nadać tej godzinie? Może sensem tej godziny będzie wysłuchanie kogoś z uwagą. Może dokończenie czegoś, co odkładasz. A może po prostu chwila odpoczynku bez poczucia winy. I to naprawdę wystarczy. Na koniec chciałbym zostawić Cię z jednym pytaniem do refleksji. Gdyby Twoje życie było książką, o czym byłby dzisiejszy rozdział? Jaki nosiłby tytuł? Jakie jedno zdanie najlepiej oddałoby jego esencję? Dziękuję, że byłeś lub byłaś ze mną w tej podróży. Jeśli ten odcinek coś w tobie poruszył, wróć do niego kiedyś albo podziel się nim z kimś, kto być może też szuka sensu w swojej codzienności. Do usłyszenia w kolejnym odcinku.